Ugandzkie knukle, istoty pochodzące z Ugandy. Ich ukąszenia przenoszą wirusa knuklizmu mającego bardzo negatywny wpływ na ludzki organizm, przekonał się o tym polski recenzent gier Quaz dziewięć, i mogącego wywołać poważne zniekształcenia ludzkiego ciała. Historia. Pierwszy raz zostały odkryte w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to grupka młodych chłopaków, gimnazjalistów, podczas wycieczki do Ugandy natrafiła na stado tych przerażających istot. Jedyne, co po tym spotkaniu zostało, to kamera z filmem przedstawiającym te istoty. Tubylcy twierdzili, że turyści po ugryzieniu zmienili się w istoty podobne do dzieci szatana. Informacja ta została potwierdzona, kiedy to Quaz dziewięć wraz z ekipą ruszyli na ekspedycję do Ugandy. Quaz został wtedy ukąszony przez jedną z istot i przybrał formę podobną do niej. Po tym zajściu Quaz został poddany izolacji, a Komitet Obrony Kraju powołał SESO, organizację mającą wyeliminować lub odizolować wszystkich zakażonych przekształconych w ugandzkie knukle. Lista dotychczas potwierdzonych ofiar. Grupka gimnazjalistów. Quaz dziewięć, Markład E, Duży Czungus, Ziggy, Piotr Gryf, połowa populacji Ugandy, Sans Granie. Na szczęście udało się go odratować. Obama. Uleczalność. W roku dwa tysiące dziewiętnastym odkryto potencjalną metodę leczenia wirusa knuklizmu. Powstało wówczas antidotum składające się z mieszanki wody święconej oraz spirytusu. Podawać je należało w formie napoju. Po wypiciu go u zarażonych obserwowano silne drgawki oraz wzmożoną agresję wobec personelu medycznego. W ten sposób jednak udało się uleczyć między innymi Sans Granie, jednakże podczas podania lekarstwa zarażonemu Quazowi dziewięć dwie godziny po ugryzieniu zaobserwowano inny efekt, a mianowicie skutki choroby zaczęły być widoczne w znacznie szybszym tempie. Typowe dla niej zgniecenie kręgosłupa oraz przebarwienie skóry nastąpiły po około trzech godzinach od ugryzienia, a nie po ośmiu godzinach, tak jak w większości przypadków. Od tej pory zakłada się, iż lekarstwo jest skuteczne wyłącznie po podaniu do półtorej godziny od ugryzienia, a próba leczenia po tym czasie skutkuje wyłącznie przyspieszeniem transformacji w ugandzkiego knukla. Na podstawie rozporządzenia rządu imperialnego z dnia szóstego października dwa tysiące dziewiętnastego roku każdy obywatel jest zobowiązany do noszenia antidotum przy sobie. Obecnie imperialny zespół badawczy prowadzi badania nad szczepionką mającą chronić przed knuklizmem. Niestety jest to niezwykle trudne przez unikalną budowę wirusa, niepodobną do niczego znanego wcześniej ludzkości. Wytyczne dotyczące izolacji knukli. Ze względu na swoją agresywną naturę ugandzkie knukle należy izolować w niezwykle restrykcyjnych warunkach. By to ułatwić, organizacja SESO za błogosławieństwem rządu Imperium wybudowała ogromny budynek na obrzeżach Oleśnicy.
Jego układ jest bardzo podobny do klasycznego więzienia, z tym wyjątkiem, iż każda cela dwa na dwa metry jest szczelnie zamknięta, a na ścianach znajdują się małe lustra weneckie umożliwiające wgląd personelu liczącego obecnie trzydzieści cztery osoby w sytuację wewnątrz pomieszczenia. Posiłki podawane są przez specjalną szufladę wbudowaną w każde drzwi cel. Zabezpiecza ona personel przed ryzykiem ukąszenia podczas podawania jedzenia. Dodatkowo na sufitach cel zamontowane są rury, przez które w razie konieczności można wpuścić do pokoju gaz usypiający. Ułatwia to znacznie transport knukli, między innymi w celach badawczych. Imperialny Zespół Badawczy ma pełne prawo do przeprowadzania badań na knuklach.
Ugandan knuckles.